Witam na kolejnym odcinku, ja jestem Demon Revel. Jak widzicie, mamy te skrzynki, tak? Ale na kolejnym koncie też mamy tak samo. Czyli tak, bierzemy się za opening, ale pamiętajcie, zanim zrobię ten opening, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie i wbijać na Insta Demon Revel. Jak zawsze mówię. Bierzemy się, zanim otworzymy jakieś tam skrzynki, sprawdzimy naszą szansę i mamy nawet wysoką, albo nie, pokażę wam chwilę. trzy, dwa, jeden i włączę. Ale to może przyznać nawet dobre. Dobra, otwieramy. sześćdziesiąt monet, dziesięć do Ems, jedenaście do Tara, czternaście do Kiełek. Megaboxik i mamy, będzie piątka, no bo w ostatnim megaboxie była szóstka, więc musi być piątka. O, nie, to musi być Gale. Czy to będzie Gale? sto czterdzieści dziewięć monet, dwanaście do Dynamike, trzynaście do Ems. Czekaj, mogę chyba ulepszyć Dynamike na Star Powera, no tak, dokładnie. Na moc dziewiątą znaczy. czternaście do Daryl, dwadzieścia osiem do Tick, pięćdziesiąt dziewięć do Bo i... Uuu, gadżet do pana P. Nice, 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 nice. Bardzo dobrze, teraz przechodzę na drugie konto. Um... I widzę was za chwilę. Jesteśmy już na drugim koncie. Bierzemy to wszystko. Za darmo coś mamy. Możemy Big Boxa, ale nie chce mi się zbierać na Megaboxa. Dam mi sobie dowódcę. Dobra, i bierzemy się za openinga. Big Boxik. sto dwadzieścia jeden monet. jedenaście do Penny. dwadzieścia jeden do Mike. pięćdziesiąt do Tika. Dobrze? Bierzemy się za Megaboxa, by tylko by była szóstka. Jeżeli będzie szóstka, to jest taki udany opening. Czy to jest... Znowu piątka. To jest, znowu jest piątka, ale trzysta dwanaście monet. dwanaście Rosa, dwanaście Rico, dwadzieścia pięć Nita, trzydzieści siedem Tick, pięćdziesiąt dziewięć Max i podwajacz żetonów. Napiszcie w komentarzu, czy to był udany. Dla mnie był bardzo udany opening. A ja sobie ulepszę Maxa na moc siódmą. I może by tak ulepszyć. Ile do Tika mamy tych punktów mocy. Lala. Dobra.
Szkoda. Ale muszę przyznać, jestem szczęśliwy, że była znowu szóstka na moim koncie. Napiszcie w komentarzach, czy moje konto ma naj największe szczęście na świecie, no bo te konto akurat nie ma, bo sami widzicie, ale czy zmieniły się szanse? <gasps> Zmieniły się szanse! O, o zero przecinek zero zero trzy procent. Nice. Dobra, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Łapka w górę, subskrybujcie i widzę was w następnym odcinku. Cześć.